Co najczęściej psuje się w hulajnodze elektrycznej? Miejsce trzecie. Oczywiście jest to dętka. Wystarczy, że nasza opona jest starta i prawdopodobieństwo przebicia dętki wzrasta znacząco. Tak samo, gdy mamy zbyt niskie ciśnienie. Najedziemy na jakiś większy kamień i dobijamy nim do felgi, co często kończy się przebiciem. Miejsce drugie. Klocki hamulcowe. Hamując, ściskamy klockami tarczę, ale nie zatrzymujemy jej od razu, więc mamy tarcie, które ściera klocki. To właśnie powoduje, że musimy je zmieniać często. Ale jest na to rada. Używaj jak najmniej hamulca. Gdy zbliżasz się do zakrętu, to odpuść gaz. Wytrać prędkość i wejdź w zakręt na spokojnie. A przy wyjściu z zakrętu płynnie wróć do dodawania gazu. Nie dość, że ładnie to wygląda, to dzięki hamowaniu silnikiem odzyskujesz zasięg hulajnogi i tym sposobem oszczędzasz klocki hamulcowe. Miejsce pierwsze. Bateria. Największa ilość zleceń na naprawę lub regenerację baterii do hulajnogi trafia do nas po zimie. Po prostu użytkownicy zostawiają hulajnogi w tragicznych dla nich warunkach. W jakimś blaszaku, gdzie temperatura trzyma się bardzo nisko i na dodatek jest wilgotno. W piwnicy to samo, a o balkonie to nawet nie będę wspominał. Dlatego idź teraz sprawdź, ile procent ma twoja hulajnoga, jeżeli dawno nią nie jeździłeś. Najlepiej niech ma pomiędzy pięćdziesiąt a sześćdziesiąt procent. Upewnij się, że temperatura i wilgotność są odpowiednie, czyli sucho i stała temperatura powyżej zera stopni. Jeżeli tego nie zrobisz, to już cię zapraszam na stronę bateria do hulajnogi kropka p l, gdzie możesz kupić nową baterię lub zregenerować czy naprawić swoją obecną. Wchodzisz, uzupełniasz formularz wyceny, po czym my skontaktujemy się z tobą. Bateria do hulajnogi kropka p l.